Jakiegoś laga miałem, czekajcie. Widzicie to? Zajebiste, co? Zaraz wam powiem, co sobie zrobiłem. To była taka akcja. Wczoraj po streamie. Idę sobie się położyć do łóżka, idę już spać. No i wiecie, zdejmuję sobie bluzkę normalnie, wstaję. Macie krzesełko. Zdejmuję, zdejmuję sobie bluzkę.
Szynax. piętnaście złotych. Witam, co to za szrama nad okiem?
O.
Koks wywiady.
I dzięki za piętnaście złotych. Zarzucam tutaj. Potem się schylam, żeby skarpetki zdjąć. Robię takie coś. Jebnąłem tutaj. Czołem jebnąłem o ten róg. Dobrze, że bluzka była zarzucona na oparcie, bo gdyby nie to, to bym sobie rozjebał jeszcze bardziej o. To jest kurwa drewniane, nie? A taki róg, a ten schylając się, jebnąłem całą prędkością, okulary mi zleciały, gasiłem światło i nie widziałem tego, co tam jest. Ja tylko, wiecie, macam okulary. Gdzie są okulary? Gdzie są okulary? I dobra, znalazłem okulary, dobra, były dobre, nie połamały się w pół. Łapię się tu za głowę i tak czuję, że kurde, krew czuję, nie? A krew ma taki zapach takiego metalu trochę, nie? I potem tak idę do lustra, tak czuję już, że mi coś cieknie tutaj, nie? Czoła. I tu taki normalnie zakrwawiony, taka stróżka krwi mi tak leci. Przemywam to sobie i normalnie nawet odznaczyło się na X-a, nie? Skóra mi się przecięła na X-a. No i chuj, i zostało.